Dzień dobry, dzień dobry, czwartek 1 sierpnia. My dzień zaczynamy od placu zabaw oczywiście, ale już w Tomaszowie Lubelskim. To taki przy bloku. A my zwiedzanie Tomaszowa Lubelskiego zaczynamy od marketu chińskiego, kitajski markiet, gdzie Agnieszka ma zamiar pokupić korzystne zakupy w korzystnej cenie. Pokupić, już tak po rusku mówię, pokupić. Tutaj na razie Patryś sobie czarny wachlarz kupił, <laughs> będzie się wachlował w aucie. No i nic poza tym, znicze kupiliśmy jeszcze, jedziemy dalej. A my właśnie teraz idziemy na cmentarz do mojej mamy, siostry i dziadków. A Patryś już wie doskonale. No i my już tutaj z cmentarza przyjechaliśmy tutaj do Tomaszowa, idziemy do restauracji Tabasco, Patryczka ulubiona. Tutaj Patryczek się bawi z dziećmi. Tutaj nam weszły nasze dania, to jest rosołek dla Patryczka, ale jeszcze gorący troszeczkę. Tutaj makaron dla Agnieszki, cappuccino, które już wypiła i espresso, które ja wypiłem, a dla mnie pizza wegetariańska. Także jemy. No my już byliśmy u mojego taty, tutaj przyszliśmy sobie do parku. Tutaj trwają uroczystości. No Patryczek oczywiście plac zabaw zobaczył. Agnieszka gdzieś tam musi zaparkować jeszcze. Tutaj grają hymn w tym momencie.
Jesteśmy w Tomaszowie Lubelskim, a tu za chwilę będzie 80. rocznica upamiętnienia Powstania Warszawskiego. Będzie taki występ.
Patriotyczne wychowanie, bo mój ojciec walczył w 20 roku z generałem Żeligowskim, zdobywał Wilno.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Proszę mi wierzyć, ja w tej chwili widzę, jak właśnie koledzy próbują przez ten mur na wyścigach przechodzić, dobiegają do tego muru, podsadzają się do tego. Niemcy ich ścinają dosłownie z tego muru. Ja mówię dosłownie, widzę to przed oczami w tej chwili.
Noc zapada znów, ciemna główka twej dziewczyny chyli się do snu.
Wyprowadził bez strat okrążenia grupę Grzesia znał drogi bezpieczne.
Bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma. Warszawo ma.
Jest tylko jedna droga od krzywd daleka, od sporu. Droga uczciwych ludzi, droga ludzkiego honoru. Nam niepotrzebne są słowa, ani przemówień ton łzawy. Niech politycy szukają sumienia w gruzach Warszawy.
I ze swojej strony życzymy Państwu wolnej Polski.
Bez celu się przejść marszałkowską, na Wisłę napatrzeć się z mostu, dziewiątką pojechać.
No i my tutaj po tym koncercie i Agnieszka po koncercie, my po zabawie z Patryczkiem jeszcze na lody sobie wstąpiliśmy. Jakiego masz loda?
Żurawina, jogurtowe z żurawiną i gruszka. Ale było piwo z marakują, to znaczy już brakło, ale ciekawe.
Właśnie, zabrakło. A jakiś sorbet mam i jakieś ciasteczkowe. Ciasteczko cytrynowe. I sorbet wiśniowy. A Patryś jak zawsze czarnego loda.